Cześć, dzień dobry, ja jestem Piotrek, ty jesteś na kanale Moto Trekker i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób wymieniałem klamki, klamki na nowe, akcesoryjne w moim Suzuki D L sześćset pięćdziesiąt. Także jeśli Cię ten materiał interesuje, jeśli chciałbyś zobaczyć, jak to się robi, jak ja to zrobiłem, to rozsiądź się wygodnie, weź coś do picia i lecimy. Żeby moja praca i moja wymiana poszła sprawnie, przygotowałem sobie uprzednio komplet kluczy. Są to klucze nasadowe, klucze płaskie, zestaw imbusów, zestaw krzyżaków. To wszystko sprawi, że no, powinno pójść gładko, a nie tak jak zwykle. I tu widzicie, że w pierwszej kolejności ja zaczynam przede wszystkim od zdemontowania ciężarków z kierownicy. Następnie ściągam osłony, czyli moje handbary, tak żeby mi było łatwo i w prosty sposób odkręcić stare klamki z mojego motocykla. Wymieniam, bo jak widzicie, klamka tutaj z hamulca przedniego jest po prostu pęknięta, nie podoba mi się, więc działam. I to samo robię najpierw z jednej strony, później z drugiej strony. Jeśli chodzi o same linki, kochani, po prostu je najpierw wyciągnijcie z waszych klamek. Powinniście to zrobić bez najmniejszych problemów. Oczywiście pokazuję to dla wersji motocykli z linkami.
Po zdjęciu i pozbyciu się starych klamek z waszego motocykla, fajnie jest, żebyśmy przygotowali nasze nowe y, klamki. Jak to zrobić? Przede wszystkim wyczyśćmy miejsce, do którego chcemy wsadzać nasze nowe nabytki, czyli to, co cały stelaż, w którym montujemy manetki na motocyklu. Wyczyśćmy go ze starego smaru, tak żeby nie było tam żadnego piasku, żadnego syfu. Popsikajmy W D czterdzieści, tak żeby ten cały brud po prostu stamtąd wymyć. Następnie weźmy jakiś smar i nasmarujmy gniazdo delikatnie. Nie daj, nie, nie jest zalecane, żebyśmy tam dawali jakiejś dużej ilości. To samo zróbmy na naszych nowych manetkach. Tu jak widzicie, pędzelkiem przetarłem po prostu delikatnie, tak żeby była warstwa umożliwiająca jakiś tam delikatny poślizg. Wkładamy w miejsce, w którym powinny one się znajdować i, i tak naprawdę już tutaj nie, nie ma filozofii, nie ma filozofii. One z automatu będą nam działać. Montujemy śrubę. Widzicie, tutaj troszeczkę musiałem się napocić, żeby tą śrubę tutaj wepchnąć odpowiednio w to gniazdo. Przeszkadzały mi trochę linki z gazu. Natomiast trochę kombinacji i ja sobie poradziłem, wy sobie też poradzicie.
No i tutaj druga strona, druga klamka, lewa klamka, czyli klamka sprzęgła. Klamka, z którą miałem problem. Dlaczego? Dlatego, że nie wiedziałem, w jaki sposób za bardzo ją mam wsadzić. Pomimo tego, że przy klamce było to poluzowane na maksa, ona nie wchodziła w swoje gniazdo. I co? No i tutaj należało wykonać taki manewr, żeby znaleźć linkę od sprzęgła w okolicach silnika i tam ją również poluzować na czas założenia klamki. Czyli luzujemy z jednej strony, luzujemy z drugiej strony, wkładamy. Ona wtedy wchodzi nam idealnie, bez żadnego pocenia się, naginania, szarpania, a następnie regulujemy w taki sam sposób, w jaki była wcześniej wyregulowana. Czy temat zmiany klamek uważam za trudny? Raczej nie, pomimo tego, że jestem słaby, jeśli chodzi o takie robótki manualne. Poszło mi to w miarę sprawnie. Wydaje mi się, że cała operacja, jeśli chodzi o zdjęcie tych klamek, jak i również założenie nowych, to było jakieś półtora godziny, no maksymalnie może dwie, z jakimiś tam przerwami i tak dalej. Także jeśli potrzebujecie zrobić coś takiego u siebie, to po prostu zamawiajcie nowe klamki i bierzcie się za robotę. Ja Wam życzę powodzenia i do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa.